Yo, Rayman trzy. Deszczowa pora. Ostatnim razem zaczęliśmy ten świat umarłych. I to, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jest mój ulubiony poziom. Przed nami jest ta wielka brama i nie mamy jak jej otworzyć. Wrogowie w nas strzelają. No i nic nie możemy zrobić. Jest ten tam zadymiarz. Nie możemy trafić tą bramę, nic nie możemy zrobić. Więc jeśli nie możemy iść do przodu, to jedyne co możemy zrobić, to iść do tyłu. Także trzeba te drzwi zniszczyć. I idziemy na przygodę. Żeby znaleźć jakiś sposób.
Gaseous glutes, Rayman! Check out the size of that tower!
O, przepiękna wieża.
You'd think they'd have an elevator.
A tutaj już deszczyk nie pada, to jest <laughs> już chillax. Te wszystkie punkty zostawię, bo będziemy mieli okazję zdobyć puszkę. Hello? <laughs> O, trzeba to zniszczyć.
Help.
Hello?
There is no way I'm going in there without an elevator.
No, winta, gościu. Mamy chyba jakby pierwszą taką sekcję, gdzie jest parkour normalny. Trafmy tego małaka. On nam odblokuje niebieską puszkę.
I have to go. I have an appointment with my psychic.
Będzie potrzebne, żebyśmy dalej weszli. Tu kolejna niebieska puszka, żeby cały pasek był. <clears throat>
Help.
I kolejnego małaka słychać. Będzie na samej górze. I on zrobi coś specjalnego. O właśnie, jak ty z tymi się przełącza, to ja zwykle robię, że wyskakuję z tego i dopiero klikam P. Czasami może się zbugować. A i kolejna rzecz, <laughs> nie wiem czy zauważyliście to, ale w tej grze jest fall damage, więc spróbujcie na chillaksie.
I'll meet you downstairs.
O, Globox coś wypił, gdy mnie nie było. A, on zieloną puszkę daje.
One of my brothers is still held captive.
Dobra, to inny zrobi coś specjalnego.
Free him, and we'll open up Our world for you.
O, on tu właśnie coś powiedział ważnego, że on otworzy tajny świat. O, tu ogrom punktów jest, jak widzicie. Także chcę jak najwięcej złapać z tą mocą. Mhm. Dużo punktów. Um, no, załatwmy tego gościa. Łatwo. Złapię od razu tego. Mhm. Złapałem go teraz, bo pasek po zniszczeniu przeciwnika jest dłuższy, ten combo meter. <clears throat> No specjalnie nie chwytałem tych punktów, bo chcę wszystko chwycić z puszką. Wiem, że to trochę czasu zabiera, ale ja lubię punkty. I to chyba i tak ostatni raz. Najwyżej pauzę zrobię, żeby się cofnąć. Pum, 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 pum. Dużo punktów. I tu też trzeba będzie odblokować. A nie, tutaj będzie trzeba... O, to będzie fajne. Okej. O, i deszczyk znów pada. Ktoś włączył wichurę. Kto tu robi komenty z Minecrafta? Uuu, yeah. O, znów mamy tą jagódkę. Muzyka trochę jest inna, taka szybsza trochę. No, pamiętajcie, że trzeba podejść do tego i czekać, aż Rayman sam to podniesie, bo gdybym nacisnął guzik, to on by to kopnął. Okej. No, jak widzicie, on, on to kopie po prostu. Trzeba poczekać, żeby chwycił. Już nie będę się cofać po puszkę, chwycę to po prostu. O, nie trafiłem w to, okej. I pamiętajcie, robimy to wszystko po to, żeby tamte drzwi na początku poziomu otworzyć.
Okej, i on zrobi coś specjalnego z tą wieżą. Jak widzicie, jest taka astralna,
And don't say I can't pick up a vibe just 'cause I'm whacked out.
taka przezroczysta. Jakby coś, jakby coś było z tą wieżą, nie tak, nie? <clears throat> A właśnie, już nie mam, nie możemy wziąć tej zielonej puszki, dlatego teraz wszystko łapałem. Czemu, nie? Bo jesteśmy w innym świecie, tak jak mówili. Chwycę to. Bum, bum. Nie powiedzcie mi, że dostaję hity, jeśli mam combo. Wszystko dla combo. Czerwona puszka trwa krócej od zielonej, dlatego też lepiej jest wcześniej wszystko chwycić. Tutaj chyba puszkę jakąś dostaniemy. O! Hoodoo. Tak. Będzie rakieta. Trochę ekstra punkcików nam doda. Razy dwa. Jeszcze tamto kombo było. Dookoła, wszystko chwycić. <clears throat> Gratulacje, wygrałeś. Jak widzicie, wszystkie drzwi się zamykają przed nami. Więc już wiadomo, że jakieś awaryjne wyjście będzie niedługo. W tym poziomie jest wszystko po prostu. Unikanie bomb zadymiarza. <clears throat> Już mamy czterdzieści tysięcy punktów. Z tego co pamiętam, żeby mieć uśmiechniętą buzię Marfiego, trzeba mieć sześćdziesiąt tysięcy. Albo sześćdziesiąt pięć tysięcy nawet. Bum, bum, bum. Aha. Siema, ziomeczki.
No, niszczą wszystkich tych zadymiarzy i nam otworzą bramę. Będziemy mogli w końcu iść dalej. <clears throat> I teraz muzyka się mocno zmieniła też. Ta wyjście awaryjne to wyścig z butem. No, znaczy nie wyścig, nie musimy go gonić. Ale musimy go zabić. Tu będą punkty jeszcze, to na spokojnie będzie można zebrać. A na spokojnie, czyli utrzymuj kompometer. Plus sto czterdzieści. <clears throat> Ten but na samym dole będzie, nie trzeba go tutaj szukać. On zawsze jest na samym dole. Ale fajny fakt z tymi wieżami jest taki, że ta druga wieża, w której teraz jesteśmy, to ona jest w tym poziomie normalnie, tylko że jakby oddalona strasznie. Jak, prawie poza pudełkiem, tak jakby, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Poza pudełkiem poziomu. Takie na krańcu. Da się ją zobaczyć, jeśli tam się skliczuje trochę obraz kamery. Dawaj. Ty zdradziecki pucie. Ura! Miał dolara, ale tak naprawdę nic nie odblokowaliśmy. My tylko jedyne co musimy zrobić, to wyjść stąd. Klopok, co ty odpieprzysz? Ale to nie koniec problemów. Mamy nowego wroga. Nie strzela w tych tuszków. Nasze ataki nic mu nie robią. Więc trzeba chwycić czerwoną puszkę, która tu stoi od długiego czasu. I pełny atak. No, i to jest taka taktyka po prostu. Tak trzeba go rozwalić. Pamiętajcie, że jak przeciwnik was trafi, to ładowanie pięści zostanie resetowane. Uuu, Rayman wesoły. O, dobra, tu puszka jest. My sami otworzymy tą bramę.
I tu mamy kilka punkcików w nagrodę. Koniec poziomu. U, nie wiem, czy dostałem to kombo pod koniec. <laughs> Nie wiem, czy to się zaliczy. <clears throat> Ile powinienem mieć? cztery, dwa, osiem? Mm, nie wiem, czy to dostałem. E, tu nie ma żadnego pudełka, także śmiało można rozwalić. Pełno życia. Mm. Coś nadchodzi. Oh yeah. No coś jest na rzeczy. Że tyle życia dostaliśmy. Globox odlatuje.
Check it out, Rayman. I'm flying.
I to jest bardzo rzadka cutscenka, bo zwykle gracze <clears throat> płyną od razu dalej, więc nie widzą nawet tej cutscenki. Można ją ominąć. To jest pierwszy, jedyny poziom w całej grze, w której Rayman pływa. Mamy nieskończoność tlenu, tu niczego się nie trzeba obawiać. Nie da się skręcać w górę albo na dół, można tylko w lewo i w prawo. Rayman automatycznie robi skręty w górę i w dół. Także jak widzicie, tu nie ma całkowicie żadnego problemu z łapaniem punktów. I mamy bossa tego świata. Jakaś francuska nazwa to była na C. Czyli <laughs> nie, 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 nawet nie będę wypowiadać. Dobra, jak widzicie, tu jest e, punkt, więc będę chciał spróbować złapać ten punkt i wtedy zrobić ostatni hit bossowi, żeby dostać tysiąc pięćset punktów więcej. No, trzeba spamować B po prostu. Musi sam siebie zabić. O, teraz laserek będzie. O, to nie jest jakiś trudny boss po prostu. Najtrudniejsza część to, żeby dużo punktów zdobyć. Ra, ra, ra. To jest działko w środku, czy to jest typek? Wielki człowiek i mały człowiek. Mały człowiek w wielkiej ośmiornicy.
Tu już jakby widzimy, ci chuliganie coraz dziwniejsze rzeczy zaczynają budować. Już jakieś machiny się zaczynają. Już im odpieprza powoli. Co zbudują później? Na co ich stać? Ale szybko laserki cię. Wow, co to za solarium? Dobra, gdzie tu jest punkt jakiś? O. Zobaczmy, czy to się uda zrobić. Nie, nie chciałem tego złapać. Chodźmy tutaj, chodźmy tutaj, tak. <coughs> Czy to teraz będzie ostatni hit? Nie wiem, czy dostanę combo. Zobaczmy. Jest, udało się. Patrzcie, tysiąc pięćset za bossa. Idealnie to zrobiłem, nice. A i trzeba iść tam, gdzie jakby wiatr nam pokazuje, lub prąd znaczy. Tylko nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Gdzie my mamy iść? A, chyba tam. Tak. To wygląda jak dobre przejście. A pogoda była taka deszczowa tutaj. Taka ciemno było. I teraz wychodzimy. O, skończył się też. Jest pięknie, jest przepięknie po prostu. Może nawet tęcza gdzieś tu jest. Ptaszki śpiewają. Ryby srają. Jedzą gówno te karpie.
Rayman, you're the coolest ever, and you're my bestest friend.
And you're my bestest friend. I didn't know it was possible to be so lame.
<laughs> sto procent punktów znowu. Oczywiście, że tak. Oh boy. Czego się boisz, Globox? Aha. Dobra, biorę się do zabijania.
Łahaha. Dobre kompo nie jest złe. Oni się tu w rogach chowają później. Na lewy róg. Jeszcze! Jeszcze ktoś się chowa. O, tutaj. Dobra, i teraz trzeba tutaj trafić. To jest sekret. Jak już mówiłem, w każdym takim pomieszczeniu sekret jest. I to jest jedna brama. Jeszcze tu jest druga. Globox, proszę cię. Patrzcie, aż dwa zielone kryształy. Dwa.
All right. Yeah!
Uff. Tak, <laughs> dla tych, co myśleli, czy mu się uda zebrać te sześćdziesiąt pięć tysięcy punktów, no. Chyba się uda. Jeszcze jeden poziom będzie w tym świecie. Ale to już w następnym filmie raczej, bo cutscenka teraz będzie.
Uh, no, no, no way I'm going back there. Nope, that doctor gives me the creeps.
Chociaż...
Ah! Rayman, wait!
<laughs> Rayman, wait! Więcej bandytów.
Uh, dude, still in bed?
Oh.
Well, must have been a late night. <laughs> Just kidding. <laughs> My colleague explained everything.
So high, man.
Well, seems like you swallowed a black lum. Major bummer. You see, black lums reproduce like some kind of crazy weed.
That sucks, dude.
<laughs> They're really wacky. Let's see if we can, uh, you know, hook you up with something to take the pain away, huh? <laughs> How's that sound? <laughs> Hold on a sec here.
Jest zjarany.
Hmm. Oh, yeah.
Wynoś się z mojego żołądka. Zrzekał się do niego.
Whoa! Oh, oh, dude. Oh, no, nothing can be done. The black lum has, like, totally lodged himself In your brain, see? The problem is, I can't find it.
Ten mózg jaki malutki.
But I know a guy who can help you. He's like a specialist in like hollow cavities, <laughs> and he lives in the desert of the Kanaran. Well, gotta go. Need to go water my plants.
O.
<laughs>
Musimy do kolejnego doktora iść. Trzeci i ostatni został. <clears throat> Tak to jest z tymi doktorami. <laughs> Na kolejną wizytę się trzeba umawiać. I to jest chyba ostatni raz yy, takiego poziomu, że jeździmy gdzieś. Oj, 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 oj. Pa, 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 Nikt chyba nie, nie ten posłuchać tej muzyki, nie wiem. <clears throat> Jak widzicie, cały czas się zmienia ta muzyka. Im dalej jesteśmy. O! Czemu się nie pojawia nic? Gdzie są punkty? Oko prawdy. Będę tęsknić za tym poziomem. Z drugiej strony już nikt nie zobaczy, jak spadam na dół. Lub omijam jakiś punkt. Miejmy nadzieję, że nie będzie tym razem żadnych wypadek, nie? Ostatnim razem mieliśmy do tego świata Land of the Living Dead pojechać, a wzięło nas do bagien. Kombo, jak świeci pięknie. Oczywiście pod koniec poziomu też będzie zielony kryształ kolejny. Bardzo trudno ominąć. Ale kombo się tu dzieje. No czasem lepiej ominąć kilka punktów, żeby utrzymać to kombo. Naprawdę. Nie wiem, czy kiedyś miałem takie kombo w tym poziomie. To musi być jakiś mój rekord. <clears throat> O fuck. A i tu oczywiście Murphy uśmiechnięty, bo trzeba mieć sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Tam już widzę kryształ zielony. Czyli koniec poziomu nadchodzi. I skok wiary. No teraz nowe Assassin's Creed wyszło, to można robić skoki wiary samurajskie. Od Ubisoft. Ta sama firma, co zrobiła tą grę, Rayman trzy. Dobrze, i to będzie koniec przygód na dziś. Następnym razem idziemy na dziką pustynię, yo.